dziesięć i pół minuty po godzinie ósmej, a gościem audycji Dzień Dobry Kaszuby jest pan Paweł Bardon z Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Gdańsku. Dzień dobry.
Dzień dobry.
A będziemy rozmawiać o projekcie Pomorskie Tu wracam, tu pracuję, który wspiera osoby wracające z emigracji. Do kogo dokładnie skierowany jest ten program?
Program realizowany przez Wojewódzki Urząd Pracy w imieniu Samorządu Województwa Pomorskiego jest skierowany do osób powracających lub zamierzających powrócić z zagranicy do kraju, czyli osoby, które przebywają dłuższy czas, przebywały dłuższy czas za granicą, być może mają problemy z ponowną adaptacją, odnalezieniem się na rynku pracy. Takim osobom chcemy pomagać, a z drugiej strony pracodawcom, którzy cały czas borykają się z brakami kandydatów do pracy.
Są wyszczególnione kraje, z których, który, w których emigranci są tak jakby zakwalifikowani do tego programu, prawda?
Tak, w związku z tym, że projekt jest realizowany we współpra- jakby z pomocą środków unijnych i w ramach ukierunkowanych schematów mobilności transnarodowej, zobligowani byliśmy do wyboru państw, po powrocie z których będziemy pomagać tym osobom. I to jest osiem państw w naszym projekcie. To jest Wielka Brytania, Irlandia, Szwecja i Norwegia oraz Niemcy, Holandia, Belgia i Francja.
Istnieje także taka górna granica dla osób, które powiedzmy już przyjechały do Polski i już jakiś czas tutaj mieszkają. Czy, może, czy, czy mogą takie osoby wziąć udział w projekcie? Jak to czasowo wygląda?
Tak, powinny być to osoby, które są w trakcie przenoszenia swoich interesów życiowych do kraju, czyli nie mogą być to osoby, które przebywają dłużej niż sześć miesięcy po powrocie z zagranicy przed przystąpieniem do projektu.
Będziecie pomagać tym emigrantom w powrocie właśnie do ojczyzny. W jaki sposób?
Przewidujemy szereg działań wspierających takie osoby. Z jednej strony są to działania wspierające jakby relokację, kwestie doradztwa zawodowego, doradztwa EURES po odnalezieniu się na rynku pracy, pomoc psychologiczna, pomoc prawna, pomoc w tłumaczeniu i finansowaniu tłumaczenia dokumentów, jeśli to będzie niezbędne, jeśli, jeśli chodzi o obszar rynku pracy. A z drugiej strony szkolenia zawodowe, kursy zawodowe, certyfikaty, które sfinansujemy, jeśli to też pomoże na rynku pracy, oraz pośrednictwo pracy, czyli będziemy oferować takim osobom sprawdzone oferty pracy od pomorskich pracodawców w kluczowych dla województwa branżach.
Co może zyskać uczestnik takiego projektu?
No przede wszystkim odnalezienie się tutaj po powrocie, po dłuższej nieobecności. Okazuje się, że osoby po dłuższej nieobecności mają różnego rodzaju Problemy, jeśli chodzi o nie tylko kwestię samą pracy, ale też i związaną z edukacją dzieci, kwestię rozliczenia podatkowego, ubezpieczenia zdrowotnego i w tych różnych jakby sferach życia jesteśmy w stanie takim osobom pomóc. Możemy sfinansować, tak jak powiedziałem, pomoc prawną, jeśli to jest niezbędne, pomoc psychologiczną, a z drugiej strony jest to bardzo konkretne wsparcie, jeśli chodzi o, o ścieżkę rozwoju zawodowego, czyli te szkolenia, certyfikaty, coś, co jakby ułatwi takiej osobie start zawodowy na nowo po powrocie do kraju.
To pierwszy chyba taki projekt, przynajmniej w naszym województwie, stworzony przez Wojewódzki Urząd Pracy.
Jest to z pewnością pierwszy taki projekt w, Pol- w, w naszym województwie, jeden z pierwszych w kraju. Jeśli chodzi o tak szeroki zakres wsparcia, to jest to pierwszy projekt, jest to pierwszy projekt pilotażowy. Przewidujemy na razie w związku z tym, że, że jest to pierwsze tego typu działanie, pulę pięćdziesięciu miejsc. Rekrutacja już trwa i odbywa się ona w sposób ciągły do połowy przyszłego roku.
Do połowy dwa tysiące dwudziestego pierwszego. A w jakich branżach brakuje obecnie pracowników najbardziej?
W wielu branżach i takich kluczowych dla naszego województwa to jest budownictwo, to jest transport, logistyka, z drugiej strony to jest turystyka, czyli hotelarstwo, gastronomia, to są usługi opiekuńcze, ponadto przemysł, przemysł meblarski, przemysł morski, stoczniowy, ale też specjalistyczne takie sektory jak B P O, I C T, E I T. W takich branżach będziemy wspierać te osoby, znaczy osoby te, które są zainteresowane pracą i rozwojem dalszego, da, dalszej ścieżki zawodowej właśnie w tych sektorach.
Mówił pan już, że projekt skierowany jest nie tylko do emigrantów, ale także do pracodawców. Czy oni jakoś też muszą zgłaszać się do projektu?
To my docieramy do tych pracodawców, mamy kontakt no, tutaj wypracowany już od długiego czasu przy okazji współpracy przy różnych innych przedsięwzięciach rynku pracy. Oczywiście zachęcamy wszystkich zainteresowanych pracodawców do kontaktu z nami, z Wojewódzkim Urzędem Pracy, ale na bieżąco jakby te oferty wpływają i, i współpracujemy z pracodawcami, z organizacjami pracodawców w tym zakresie.
Już wiemy, że można zgłosić się do połowy przyszłego roku, a w jaki sposób zgłosić się do projektu?
Najlepiej, jeśli chodzi o teren całego województwa, to zgłosić się do najbliższego Powiatowego Urzędu Pracy. Zachęcamy do kontaktu z naszym biurem na ulicy Podwale Przedmiejskie trzydzieści w Gdańsku. To jest biuro projektu w Wojewódzkim Urzędzie Pracy w Gdańsku. I też można kontaktować się, czy uzyskać informacje na stronie internetowej. Wystarczy wpisać w przeglądarkę Google tytuł naszego projektu Pomorskie, tu wracam, tu pracuję.
Znajduje się na tej stronie internetowej taka automatyczna ankieta, która jakby zweryfikuje w sposób bardzo prosty i przejrzysty, czy spełnia się kryteria, te wstępne, formalne kryteria do udziału w projekcie. Następnie można wypełnić formularz, wysłać go albo generalnie skontaktować się z nami telefonicznie albo mailowo.
Czy jeszcze są jakieś kryteria, oprócz tego, że trzeba do sześciu miesięcy przebywa- przebywać od powrotu do Polski?
To są kryteria takie formalne, jeśli chodzi o projekty unijne. W naszym przypadku jest to skończo- ukończony trzydziesty rok życia. Pozostałe jakby takie bardziej szczegółowe już będziemy wyjaśniać na miejscu, albo zachęcam do skorzystania z autoankiety na stronie internetowej.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Moim gościem był pan Paweł Bardon z Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Gdańsku.
Dziękuję.